Z kaczek można po prostu sięgnąć na cały świat. I takie myślenie, takie działanie pozwala na to, że kaczki są w Europie, a nie tylko w Polsce, a absolwenci stąd mogą sobie znaleźć po prostu pracę gdzie tylko zechcą.
W toku śledztwa ustalono, że początkowo uderzył ją taboretem w głowę, a gdy przywróciła się, zadał jej kilkanaście ciosów nożem lub nożami w okolice tułowia, szyi, karku i głowy. Między innymi zadał ciosy w oczy.
Mówimy o tej decyzji, w której nie zostało podpisane porozumienie 28. Myślę, to nie dość nagła, ponieważ te rozmowy z miastem Konin były dosyć długo. Tylko też chciałbym wyjaśnić, że ta decyzja, że my akurat w tym konkretnym dniu nie podpisaliśmy porozumienia, nie oznacza, że my do tego porozumienia nie przystąpimy.
Ja myślę, że trochę trzeba, obie strony muszą popracować. My, ale i ci odbiorcy, no.
Czy to, co Pani tutaj usłyszała, daje nadzieję na to, że może być lepiej?
No nie odebrałam takiego wrażenia, nie odebrałam, ponieważ wydaje mi się, że posłowie są jednak daleko od ludzi. Mimo że my tu jesteśmy, dzieli nas 1,5 metra od ich stół, od naszego.
Cześć, obalamy stereotypy o graczach. Powiesz mi, ile miałeś w życiu dziewczyn?
O, kilka ich było.
Słyszałem, że są gracze, którzy nie mieli ani jednej dziewczyny. Myślisz, że z nimi masz jakieś szanse?
Trudno powiedzieć, to nie od tego zależy.
No wiesz, mają więcej czasu na pewno, żeby potrenować.
Na przykład do mnie przychodzi dziewczyna, ja gram sobie na komputerze, więc to nie ma znaczenia.
A twoja dziewczyna też gra?
I wieczorem nie możesz grać zawsze.
Nie, dziewczyna nie gra. Chciałem ją nauczyć, ale nie da rady.
Nie wychodzi.